Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Jaki procent figury pokolorowano? Więc musimy sprawdzić, na ile części figura jest podzielona, na ile równych części. Więc wszystkich równych części mamy osiem, a pokolorowano tylko trzy, więc ułamek byłby trzy ósme. Ale mamy podać procent. W związku z tym ten ułamek mnożę przez sto procent. Setka nam wskoczy do góry, więc będzie trzy razy sto procent przez osiem. Tutaj mogę skrócić ósemkę i setkę przez cztery, więc na górze będzie dwadzieścia pięć, na dole dwa. Z tego nam wynika, że trzy razy dwadzieścia pięć to na górze będzie siedemdziesiąt pięć procent przez dwa, a to się równa siedemdziesiąt pięć na pół to jest trzydzieści siedem i pół procent. Więc możemy powiedzieć, że pokolorowano trzydzieści siedem i pół procent. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.